A z czego to wynika, że ktoś kojarzy bliskość z czymś niebezpiecznym? No bo rozumiem, że się boi czegoś, co jest dla niego niebezpieczne, jest dla niego zagrożeniem.
Bo tak się stało. Bo tak się stało, jak był malutki.
Mhm.
Bo miał takie doświadczenia, że płakał, łkał, zanosił się i nikt na to nie zareagował. Bo miał takie doświadczenie, że osoba, do której się przywiązywał, raniła. Potrafiła być agresywna, odrzucać, nie reagować. Czasami ludzie się dowiadują, że na przykład, nie wiem, mama była w szpitalu parę miesięcy. Czasami to są kwestie niezwiązane z miłością. Czasami jest tak, że ten rodzic kocha, tylko sam nie potrafi tej miłości przełożyć na zdrowy styl budowania relacji z dzieckiem, bo go nikt nie nauczył. Czasami jest tak, że taki rodzic ma depresję. Depresja poporodowa bardzo zaburza więź. No taka jest prawda, niestety. Czasami jest tak, że ktoś po prostu choruje i jest długo w szpitalu. Czasami jest tak, że ktoś musi wrócić do pracy, taka mama musi wrócić do pracy i mamy pecha, bo w żłobku nam się trafia pani, która powinna słoiki w fabryce zakręcać, a nie pracować z dziećmi. To jest wiele czynników. Dlatego wielu z nas ma trudności w budowaniu relacji. No bo żeby mieć taką, no de facto trochę idealną sytuację, no to się dużo rzeczy musi składać. I mało tak naprawdę osób, słuchajcie, wchodzi w tę dorosłość z takim fajnym backgroundem, tak? Z taką podstawą dojrzałości, samoświadomości, pewności siebie, otwartości, bycie takim fajnym, życzliwym do siebie, więc do świata i tak dalej. Każdy z nas ma jakieś dziurki, no tylko trzeba mieć tego świadomość i popracować nad tym.